Witajcie w pierwszym odcinku podcastu Ziołowy kwadrans dla zdrowia. Nazywam się Ola, jestem założycielką Ziołowej Przystani, praktykiem i pasjonatką ziołolecznictwa oraz absolwentką Instytutu Medycyny Klasztornej. Prywatnie jestem żoną, mamą trójki dzieci i opiekunką dwóch uroczych psiaków. Na co dzień żyję w zgodzie z naturą, zbierając zioła w sielskich rejonach Beskidu Żywieckiego i na Lubelszczyźnie. Moja przygoda z ziołami zaczęła się od poszukiwań skutecznych metod leczenia, zarówno tych konwencjonalnych, jak i alternatywnych. Po przeczytaniu wielu książek i artykułów odkryłam, że to właśnie proste, naturalne metody leczenia są często najskuteczniejsze. Inspiracją były dla mnie opowieści moich rodziców o niezwykłych umiejętnościach zielarskich moich babć. Ich wiedza stała się dla mnie drogowskazem. Jestem autorką popularnych poradników Zioła dla zdrowia, Zielona Apteka i Uniwersalny Poradnik Przetrwania, które sprzedały się w ponad 3000 egzemplarzy. Dzięki nim wiele osób mogło poznać moc natury i nauczyć się samodzielnie przygotowywać skuteczne mieszanki ziołowe na różne dolegliwości. Ziołowa Przystań to miejsce stworzone specjalnie dla Was, osób, które pragną żyć zdrowiej, bliżej natury i odkrywać tajniki medycyny naturalnej. W naszym podcastowym cyklu będziemy wspólnie zgłębiać fascynujący świat ziół oraz ich zastosowań w codziennym życiu. Czego możecie się spodziewać w kolejnych odcinkach? Poznacie właściwości lecznicze różnych ziół oraz dowiecie się, jak stosować je na konkretne dolegliwości. Podpowiem Wam, jak prawidłowo uprawiać, zbierać, przetwarzać i przechowywać zioła, aby zachować ich pełnię leczniczych właściwości. Będziemy rozmawiać o zdrowym stylu życia, poruszymy temat diety ketogenicznej oraz naturalnych metod odchudzania. Dowiecie się również, jak komponować zdrowe posiłki wzbogacone o świeże i suszone zioła. Nie zabraknie także praktycznych porad dotyczących tworzenia domowych kosmetyków i preparatów leczniczych na bazie roślin. Wierzę, że rzetelna informacja przekazana w prosty sposób może naprawdę zmienić życie na lepsze. Dlatego serdecznie zapraszam Was do słuchania kolejnych odcinków podcastu. Jeśli macie pytania lub chcecie podzielić się swoimi doświadczeniami związanymi ze stosowaniem ziół, koniecznie dajcie znać. Najciekawsze historie i pytania omówię w kolejnych odcinkach naszego podcastu. Do usłyszenia już niedługo.